Chwasty.
Przerwa na cuksy! Aaaa!
Luszynie Cramp! Znowu wynosisz jedzenie, żeby dokarmiać dzikie zwierzęta?
Nie, wcale nie. <laughs> Widzisz, Tony? Te płatki śniadaniowe to idealny nawóz dla mojego nowego przyjaciela. Adoptowałem go.
Miejmy nadzieję, że kęsy natury smakują homarowcowi.
Homarowiec? Tak to się nazywa.
Tak, jedna z licznych roślin, które rosną na bagnie. Bardzo wygodna.
O, <laughs> a jaka ładna! Ale nie widziałem, żeby ktoś ją miał w ogrodzie.
To dlatego, że to roślina bagienna. Wiesz, że mieszkańcy Mydlina nie lubią bagna?
Roślinobójca!
Widzisz?
Tak, ale to Wayne. Wayne nienawidzi wszystkiego, co ma związek z bagnem.
To nie tylko Wayne, Lucien. Wszyscy mieszkańcy Mydlina tak mają.
Ale to takie nie fair. To jest zwyczajny botaniczny rasizm.
Niestety.
Ze względu na brak centralnego ośrodka nerwowego ta roślina nigdy nie okaże nam wdzięczności, ale i tak jej pomożemy.
Wiem, gdzie można znaleźć więcej nasion.
Świetnie! Okaże nam wdzięczność po prostu rosnąc. Wszędzie! Ile trzeba czasu, żeby wyrosły?
O ile będzie trochę słońca? Niewiele.
Cześć, Wayne. Znowu wsypałeś za dużo cukru do zupy mlecznej? Co ty robisz?
Giń! Na naszym trawniku rośnie jakiś bagienny chwast!
Ej! Na moim trawniku też rośnie!
I na moim to homarowiec!
O nie!
No cały trawnik nam tym pozarastał.
Giń, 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 giń! Wstrętny bagienny chwast! A masz, a masz! A!
<laughs> Bagno 1, Wayne 0.
Luszynie Cramp! Tu się wcale nie ma z czego śmiać. Porządni ludzie nie mają w ogrodzie bagiennych chwastów.
No wiem, skarbie, no wiem. Nie wiedziałem, że mogą się tak nagle wysiać.
Hej, a wy tu czego, co? A, tylko nie to! A! Bagno nadciąga! Bagno nadciąga!
Rada Miasta ogłosiła stan klęski trawnikowej, Cramp. Homarowiec rozprzestrzenia się jak zaraza. Mówi ci to coś, co?
Że czas stąd wyjechać?
Nie, Cramp. To wielka, wielka okazja na interes. Jak schodzą nasze produkty klasy C?
No, wie pan, niełatwo sprzedać środki, które nie bardzo się sprawdzają, a szczególnie te, po których <clears throat> klient ma wysypkę. Klient tego nie zapomina.
Nonsens, Cramp. Nowy koncept, nowa nazwa, nowy środek. <laughs> Hehe, kłam! Co to na przykład jest?
Szampon, proszę pana. Nazwaliśmy go zdrowy włos, ale no cóż, <clears throat> włosy po nim wypadały.
Świetnie! Może homarowiec też będzie po nim wypadać, co? <laughs> Nie zaszkodzi spróbować.
Nie, szefie, świetny pomysł.
Teraz jeszcze potrzebna jakaś chwytliwa nazwa.
To może zdrowy trawnik, szefie?
Będą jeszcze z ciebie ludzie, Cramp. A teraz do roboty i sprzedawaj!
To sprawdzona marka. Używałam ich szamponu, jest świetny, znakomity. Drogi, ale...
Trochę się pieni, ale potem się wchłania.
Ważne, że zabija chwasty, prawda? A do tego pachnie jak kosmetyk.
<laughs>
Bagienne opary!
Ej, Tony, co to?
Nie mam pojęcia, ale pachnie jak kosmetyk.
Co to za świństwo?
Ten środek nie może być szkodliwy, Luszyn. Powstał na bazie szamponu.
Powinieneś być dumny z ojca, Luszyn. Przecież ma teraz wkład w oczyszczanie środowiska. Zawsze ci o to chodziło.
Ja jestem z ciebie dumna.
I ja też, wiesz, to się sprzedaje jak ciepłe bułeczki. <laughs> Jak tak dalej pójdzie, to może nawet dostanę awans.
Fakt, że trawa wygląda jakby trochę czyściej.
Może, tylko że wypada.
Coś ty sobie myślał, Cramp. Klienci są na nas wściekli. Jak można sprzedawać szampon jako środek na chwasty?
No, ale proszę pana.
Żadnych mi tu ale, Cramp. Tyś to świństwo nazwał, to teraz się go jakoś pozbądź. Ostatni raz słuchałem twoich głupich pomysłów.
Ej, gdzie ten zdrowy trawnik, czy jakoś tak?
Producent wycofał go ze sprzedaży, pewnie dlatego, że był szkodliwy.
No i jasne, że był szkodliwy, dlatego chcę go kupić. Był szkodliwy. Co tu robią te pudła, co? Nie mogę się dostać do pokoju!
To zdrowy trawnik.
Serio? <laughs> Ekstra!
Jesteś pewien, że... Jesteś pewien?
Jasne, że tak. Od tego właśnie są bagna, tato, żeby zlewać ścieki. Wiem, bo tak nas uczyli w szkole, wiesz? Dobra, a teraz w nogi!
Ta dzielnica to jedna wielka katastrofa ekologiczna, Tony. Dlaczego ludzie nie dadzą naturze spokoju?
Homarowiec w każdym razie ma się dobrze.
Naprawdę?
Rośliny bagienne są twarde, to różowe świństwo im nie zaszkodzi.
O, no cześć.
Ropuchy błękitne lubią homarowca.
Czyżby stanowił nieodzowny składnik ich diety, Tony?
Nie, one tylko na nim siedzą, bo jest wygodny.
O, prawda, że robi wrażenie?
No i pachnie jak kosmetyk. To nasiona, Luszyn, bagienne nasiona. Wszystkie możliwe rodzaje.
Musisz iść do szkoły, Wayne. Te chwasty naprawdę nie zrobią ci krzywdy.
Wiesz co, tato? Według pana Parsona bagno jeszcze nigdy nie wyglądało tak zdrowo jak teraz.
<laughs> To świetnie, synu. Pa, skarbie. Obiecuję, że po pracy jeszcze trochę odchwaszczę.
Tak, piękne okoliczności przyrody.
Z drogi, ty ekogłąbie! <laughs> Ej, przestań! Odczep się! Poważnie! Odczep się! A! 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 O!